Hej, hej kochani, witam serdecznie. Z tej strony Mario, zapraszam do oglądania kolejnego odcineczka z Gospy nad Bałtykiem. Lecimy, jesteśmy e, tutaj w mieście. Odebraliśmy palety. A z czym to zaraz wam pokażę, tylko wsiądziemy do case'a. Jak widzicie, tak, jest to trzcina cukrowa. Więc lecimy z tematem. Ja sobie może bym włączył koguciki. Lecimy na pole czterdzieści, czterdzieści pięć. No tu trzeba uważać. Mam nadzieję, że nie będziesz tu skręcał. Dobra. Tam już przygotowany sprzęt stoi. Czeka. O. Trochę migaczy poużywać, bo... Oż ty. Tutaj puma jest dosyć szybka. Ładnie się zbiera. Więc lecimy. Oj, proszę, coś tu się wyłoniło za krzaczków. Tak, dokładnie tak. Stoi już sprzęt przygotowany. Dobra, myślę, że tak wystarczy na razie. Ja sobie pumę wyłączę. Gasimy silnik. I dobra. I lecimy. Pobieramy. Ładujemy sobie. E, mógłbym to widłami ładować, ale no nie chce mi się aż tak tutaj bawić. Ile on tu ma w ogóle pojemności? Od groma. Dobra, on sobie tutaj załaduje. Ja w tym czasie... Dobra, już się załadował. To ja bym tylko przeparkował naszego case'a. Może na drugą stronę po prostu. Żeby nam za bardzo nie przeszkadzał. O. Dobra.
I biegniemy, biegniemy do John Deere'a i letymy. Rozkładamy. Tak, bo musi się sypać, nie? To letymy. Dalej będę jeździł na... Kurde, to wygląda jak ten... Jak po ziemniakach, nie? Trochę, trochę kiczowato to wygląda. No ale trudno. I lecimy z takim fajnym tutaj sprzęcikiem. Kurde, paliwo mi się kończy, nie zauważyłem. Mam nadzieję, że mi starczy na to pole chociaż. No. Że dzisiaj akcja właśnie trzcina. Trzcina cukrowa. I tutaj myślę, że my sobie ten poprzeczniaki będziemy dosyć duże zostawiać. Ja raczej tutaj aż tak poprzeczniaków nie będę robił. Aż tak dokładnie. Bo tutaj zawrócić tą maszyną, którą będziemy zbierać, to będzie pewnie niemały kłopot. No i dobra, myślę, że tak. Mniej więcej tak dojeżdżamy. Tutaj to mi będziemy chyba jeździć tak raz przy razie. Będzie chyba najlepiej. Dobra, mniej więcej w tym samym miejscu zaczynać. O. I dobra. No i tak, tak jak mówiłem, tak chyba zrobimy, że po prostu o, po tym sezonie już myślę, po zbiorach i tak dalej, jak już pozbieramy to wszystko, czyli po burakach, bo będą buraki, trzcina, no, posprzedajemy wszystko, wysprzedamy wszyściutko, co się da. Zrobię oczywiście odcinek z tego, że jak będziemy to wszystko sprzedawać, e, wszystkie maszyny i tak dalej. I wtedy zobaczymy, ile będziemy mieć pieniążków i przeniesiemy się już na inną mapę. No, czyli myślę, że tutaj jeszcze z pięć sześć odcinków, e, na tej mapce. No i będziemy już pomału dziękować.
Fajnie się tu grało, nie powiem, że nie, bo żadnych tutaj bugów, lagów, nic tutaj nie było. O. Więc całkiem spoko, bo nie musieliśmy się martwić, że coś tu się nam laguje. Mam nadzieję, że na nowej mapce nie będzie tych samych problemów. Ale tam też będziemy się bawić typowo, myślę, że już wtedy takie typowe polskie zboża, właśnie żyto, pszenżyto, e, pszenice i tak dalej. Jakieś ziemniaczki może, jakieś pole nie za duże już wtedy. Jakieś typowe polskie maszyny. Mam nadzieję, że ta a, seria mi się w ogóle uda e, tak zrobić. O, co ja będę musiał zrobić, to jeszcze będę musiał narzucić wszędzie. Yy, tak, będę musiał narzucić po prostu wszędzie nawozem. Drugi raz. Myślę, że, że to akurat będzie spoko. Dobra, jeszcze kawałek podjadę. Dobra. A myślę, że w sumie jakbyśmy sobie zrobili... O. Tak, tylko nie za blisko. Myślę, że tak będzie ok. O. Nie, tak będzie gitara, taki poprzeczniak. I tak pewnie będę miał problem z zawracaniem tymi maszynami tutaj. Nie wiem w ogóle. E, właśnie, bo tutaj jeśli chodzi o maszyny. Trzcina cukrowa, mamy tutaj taką maszynę. Jest to ogromne. Mega wielkie maszynerium. To ma dwa metry szerokości. I to by było dosyć fajne, ale ja bym chciał się pobawić tutaj. I tak, wypożyczylibyśmy sobie taką dużych ciągników, no. Na pewno bym sobie wziął tutaj te dwie maszynki. Ona ma tutaj jeden metr zbierania tylko. Ale to wystarczy, to mi wystarczy w zupełności. Tym bardziej, że tutaj no Nie będzie szału. A zbierania to będzie pewnie, kurwa, trzy dni. Oczywiście poza odcinkami. W sensie. No i dobra. O, tak sobie będziemy tutaj teraz zawracać. To mi z powrotem. To myślę, że przy samej drodze no to będzie akurat, bo tutaj na drodze można sobie spokojnie zawracać. Tylko od której strony ja zacznę, to będzie teraz pytanie za sto punktów. Myślę, że ja sobie zostawię po prostu jeden taki przejeździk mniej więcej na środku. O, e, to by nie było w sumie nawet głupi pomysł. Zostawić sobie po prostu mm, tutaj, jak jest ten pasek, zostawić sobie na przykład jeden przejazd, tam dalej drugi. Ale to jeszcze nie wiem, jak to rozwiążę. No bo tutaj jechać tutaj tym skrajniakiem, no to się nie da. Jak widać, tam są same wyboje po tych krzakach. To nie bardzo. Ty, ale idzie tej trzciny, powiem wam. O kurde. No. Będzie grubo, będzie grubo. Ciekawe, jakie będą e, zbiory z tej trzciny. O, i dobra. Ja może po prostu później sobie wyrównam w, e, tą stronę po prostu, drugą. No. I tyle. Wyrównamy. Taka trochę nudna akcja może dzisiaj, ale no tego jeszcze nie było. Nie było jeszcze trzciny, więc spoczko. Ale ten szum to mnie zaczyna troszeczkę wkurzać, powiem wam. Właśnie otoczenia, przyciszymy to trochę. Jeszcze.
O. Teraz przynajmniej słychać typowo maszynę, a nie same tutaj wiatry. Wiadomo, no tutaj nad morzem, no to musi wiać. Ale bez przesady, żeby mi tu zagłuszało. Aż tak. Widziałem na O B S-ie, że tam już pod żółtą linię podchodziło, kurde. Dobra. Tak mówię, no nie będziemy tutaj sadzić jakoś mega dokładnie tego. Z przesady. Jak se tak będziemy tutaj lecieć w tom i z powrotem, to myślę, że w zupełności. Mam nadzieję, że mi starczy na w tom i z powrotem. Będzie trzeba się już załadować. Tam wziąłem sześć, dwanaście skrzynek, dwie tony skrzynce, yy, dwa tysiące litrów, no. Jakby tutaj farming miał prostować to. No tutaj też w litrach jest wszystko podane. Czyli tam sporo, dwadzieścia cztery tysiące litrów. A my zużyliśmy już prawie dziesięć na dwa. To były dwa czy trzy przejazdy teraz. Czekajcie, tu mamy czwarty przejazd bodajże, tak? No, jakoś tak, nie? Chyba no. No to powiem wam, że idzie, idzie tego. Tu jest piąty, szósty, siedem przejazdów. No kurde. Mam nadzieję, że starczy. Trzy, dwa metra mi ustawiło. On ma trzy metry? Czekajcie. Kurde, on ma trzy metry? Czekajcie, to jest ta sadzarka, dwa metry. Ale chwyta trzy chyba. A dziewięć tysięcy litrów. No to i tak dużo, i tak dużo, no ale nie, nie, nie da rady dojechać do końca na pewno. Nie ma takiej opcji. Będzie trzeba się po prostu tutaj wrócić i dokończyć ten kawałek. No kurde, zabraknie może z trzystu? trzysta litrów? Myślę, że więcej nie.
Ja pierdzielę, zobaczcie to. Dosłownie chyba setka zabrakła, nie? Dobra, trzeba się tu ładnie ustawić. O. Dobra, i ładujemy. Czekajcie, o. No powinienem to turem ładować, wiadomo, że ten, ale... No nie chce mi się aż tak tutaj bawić. Dobra, chwyciło. Tutaj sąsiadowi choinek nie, <clears throat> nie popsuć, nie pomarnować. No zobaczcie, mam nadzieję, że to w ogóle starczy, nie? Ale chujowa, zobaczcie to. Pewnie jakbym zdjął pasy, to... A, no tak, bo on ma... Ja zapomniałem, że on może jeszcze nawóz sypnąć. No ale dobra, no trudno. Dobra, wycofajmy ten kawałek. Jeszcze troszkę. Tu, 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 tu. Dobra. No. I lecimy z powrotem. Ale i tak duży kawałek tutaj zrobiliśmy na jednym zbiorniku. Nie tak źle. O. Lecisz. Lecim, lecim, lecim na Szczecin. Nie, pod Szczecinem to jesteśmy. <laughs> Ja, nad Bałtykiem. No mam nadzieję, że wam się spodoba mm, to, co sobie wymyśliłem na nową serię. Tylko jeszcze muszę poszukać trochę modów. Niestety farming nie daje e, nam takich właśnie starych maszyn. No szkoda, bo dużo ludzi by chętnie grało na starych maszynach. Takich typowych starych. Bo tak na przykład ten Fiat, e, który mamy, no to jest trochę za słaby. Za słaby. Mm, nie pod polski klimat. O, może w ten sposób. Trochę nie pasuje, mi się zdaje.
No, ale tu już spoczko. No i tu myślę, że tu ten przejazd bym sobie zostawił. Bo miałbym taki pole startu, żeby właśnie tutaj startować. Wiecie, może troszeczkę... O, dobra, od tej strony. Nie? I tutaj byśmy sobie wtedy lecieli. A później w drugą stronę bym musiał tutaj gdzieś sobie wymyślić. No bo w to mi z powrotem nie dam rady zawracać, no na pewno. Tam będę musiał drugi raz takie coś zrobić. Chociaż... Chociaż wiecie co? Może nie. Tu zostawimy teraz. To jeszcze dojedziemy z tej strony. A to sobie zostawimy takie dwa przejazdy, myślę. I będziemy lecieć dalej. No, może, może w ten sposób byśmy zrobili wtedy. Tylko dalej nie wiem, jak ja mam tam zawracać. Ja bo będę musiał wyciąć większą, większy kawałek po prostu. Dobra, poczekajmy, niech przejedzie. Dawaj tą cytryną, czy co to jest. No, mi na Skodę, Skodę Octavię wyglądało. I dobra. I można powiedzieć, że tą stronę pola byśmy już mieli ogarniętą. Ciekawy jestem, jak to będzie ten wyglądać. Trzcinę chyba robiłem tylko raz w farmingu. Nigdy na odcinku. Bo jak sami wiecie, no nie nagrywam jakoś mega długo. Od pół roku. Czy nagrywałem wcześniej, ale y, zrobiłem długą przerwę. Teraz stwierdziłem, że pora się wziąć tak trochę mocniej za nagrywanie, robienie odcinków z tego.
Oczywiście ja ogrywam więcej gierek. Farming to jest taka ostoja spokoju, po prostu na spokojnie sobie tutaj to wszystko robić. Bez nerwów. O, musiałem sobie wiatraczek włączyć, bo się cieplutko zrobiło w domu. O. I teraz ja sobie tutaj ominę, myślę, o te dwa przejazdy właśnie. I tu bym zaczął mniej więcej. O. Może się da jakoś to sprytnie zrobić. No zobaczymy. Zobaczymy, jak ja to... Dobra, możemy wyłączyć na razie koguciki. Jak ja to ogarnę, to jeszcze do końca nie wiem. No ale tutaj wiadomo, no ciągnik, maszyna, no będzie musiała mieć trochę miejsca, przyczepa. No jestem ciekaw, jestem ciekaw. Mam nadzieję, że to będzie jakoś fajnie wyglądało. Właśnie to, yy, to tutaj razem. Bo to samo to będzie ścinać, nie? Jeden metr na przyczepę. Tak? A to będzie zbierać. Tylko że jak ja sobie bym tutaj pracownika rzucił, to ja będę mógł sobie jeździć za nimi z przyczepą. Ej, właśnie. Ja chyba tak zrobię. Będę jeździł sobie z przyczepą. Wtedy postawimy sobie gdzieś na poboczu. No to myślę, że tutaj na tej dróżce postawimy sobie po prostu dużą przyczepę. O, dużą przyczepę i wtedy tą, to jest przeładowcza, jakby coś w tym stylu. I będziemy sypać sobie od razu na dużą przyczepę, która będzie stała sobie gdzieś tutaj na boczku. Więc dobrze by było też w sumie zacząć od tej strony, od lewej. No właśnie.
Ciekawe też, jak to będzie, wiecie, sypać, nie? Żeby się nie okazało, że ja, kurde, jeden przejazd zrobię, będę musiał wysypać. Bo to też będzie dosyć kiczowato wtedy. Musiałbym wtedy zrobić jakoś większe tutaj te... No zobaczymy w sumie, zobaczymy. Tutaj myślę, że na pewno przy tych drzewach to ja tutaj za blisko nie jechał nie będę z tą trzciną. Ale tutaj tak jak zostawiliśmy ten przejazd, myślę, że będzie ok. Tylko teraz będzie trzeba to wyrównać. Ok. O. Lecimy dalej. Ile mamy? dwadzieścia pięć minutek, no to jeszcze chwila. Akcja trzcina zaliczona. Hmm. Puściłbym pracownika i porobił tutaj jakieś, wiecie, fajne ujęcia, ale bez przesady. Ach, ten dźwięk John Deere'a, nie? Jest coś pięknego. Ciekawe, jak będą wyglądać te dźwięki, wiecie, w, w kolejnym farmingu, gdzie ma być zmiana biegów. Kurde, to mnie interes-, to mnie zaciekawia. Właśnie zmiana, zmiana biegów, tego wszystkiego, tam dźwięki mają być inne. Ale jakoś nowych maszyn za dużo ma nie być ogólnie. Ja już zakupiłem przedpremierowo, więc będę miał jakiś tam, y, dodatek, z tego co pamiętam. To ma być ten klas, tak? Chyba klas. Dobra, wiecie co, ja się załaduję. Tylko muszę tak stanąć, żeby tutaj nie tarasować przejazdu. Dobra, załaduję sobie tą jedną skrzynkę z góry.
Ty powiem wam, że obawiam się, że mi nawet nie starczy tego, co mam. O. Dobra, w razie czego sobie postoją. Ale nikogo nie widać na razie. Myślę, że zdążę się załadować. Ty, no nie starczy mi tego za cholery. Czy ciekawy jestem? Ciekawy jestem właśnie, jak ja na tym wyjdę. Czy wyjdę dosyć fajnie, czy nie? Bo trzcina, z tego co wiem, to nie jest jakoś mega opłacalną uprawą. Wiem, ziemniaki, buraki chyba są najbardziej opłacalne. Bawełna to w ogóle nie te klimaty, więc tutaj nawet nawet nie będę planował żadnej bawełny nigdzie. W sumie chyba nawet e, na mapce tutaj chyba nigdy nie było nigdzie bawełny. Czekajcie. Tu nawet nie ma. Widzicie, tu nawet... O. Nie ma bawełny, ty właśnie. A to ciekawe. Tu w ogóle jest zlikwidowana bawełna z tej mapki. To jest, to jest ciekawe. To jest ciekawe. Dobra. Myślę, że ja będę pomału kończył, nie będę was dłużej zanudzał sadzeniem trzciny. Zapraszam oczywiście do oglądania kolejnych odcinków, które już niebawem na kanale. Do łapki w górę. Na razie, trzymajcie się. Cześć.